Cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Marczak i w dzisiejszej lekcji chciałem kontynuować zagadnienia związane z konfiguracją Hyper-V na maszynie opartej o Windows 2016 Server. Tak jak już w lekcji wstępnej, w której pokazywałem, w jaki sposób tworzyć laboratorium oparte zarówno na open source, jak i na Windows 2016 Server, wspomniałem o kilku rzeczach, które po utworzeniu maszyny są ważne do ustawienia, gdzie szukać takich ustawień. Natomiast chciałbym w dzisiejszej lekcji nieco bardziej zagłębić się w temat, oczywiście nie wyczerpując go zupełnie, ponieważ kolejne lekcje będą pewne rzeczy jeszcze systematyzowały, natomiast chciałbym przejrzeć podstawowe rzeczy, które warto ustawić, warto zmienić przy konfiguracji maszyny wirtualnej. Jak widzisz, mam uruchomione środowisko Hyper-V na moim komputerze, który działa pod Windows 10. Natomiast zasada generalnie jest taka sama, kwestia tylko zasobów, które ewentualnie serwer może dać w lepszym i większym zakresie. Więc na początek krótki przegląd ustawień, które znajdują się w panelu po prawej stronie, który nazywa się Akcja. Od góry szybkie tworzenie. Jest to wizard, z którego w sumie nigdy nie korzystałem, ponieważ lubię poustawiać sobie konfigurację maszyny tak, jak ja potrzebuję. Więc to zupełnie można pominąć. Natomiast dalej opcja nowe pozwala na utworzenie maszyny wirtualnej, dysku twardego lub dyskietki, jeżeli byłaby oczywiście potrzebna. Także tutaj jak konfigurować maszynę wirtualną jeszcze raz zaraz pokażę. Sam dysk również mogę bez problemu skonfigurować, czyli tak naprawdę utworzyć plik. Import maszyny. Jeżeli maszyna jest przenoszona z innego hosta, można ją zaimportować. Jest taki wizard, generalnie bardzo prosta sprawa, aby zaimportować taką maszynę. Ustawienia funkcji Hyper-V są to ustawienia globalne i tak jak widzisz tutaj od góry patrząc, wirtualne dyski twarde wskazuje domyślną ścieżkę, gdzie mają być przy tworzeniu maszyny przechowywane wirtualne dyski twarde, czyli pliki VHD, VHDX. Również maszyny wirtualne oczywiście są dwie drogi, albo konfigurację maszyny przechowujesz w innym miejscu i dyski w innym, albo wszystko w jednym miejscu. Oczywiście ważne, aby mieć to zbackupowane. Węzły NUMA, o węzłach NUMA będzie oddzielna lekcja, więc tutaj tylko informacja, że możesz włączyć taką możliwość uruchomienia takiego węzła. Migracja określa, ile maszyn jednocześnie może zostać migrowanych na inny host. Zasady trybu sesji rozszerzonej, czyli tutaj przejęcie zasobów, z maszyny hosta do maszyny gościa. Oczywiście tutaj ustawienia klawiatury, skróty klawiszowe, to generalnie można zostawić domyślnie i będzie też dobrze działało. Dalej menadżer przełącznika wirtualnego. Tutaj tworzenie sieci. Ja mam utworzone dwie sieci. Sieć z wyjściem na internet, który przechodzi przez kartę Wi-Fi mojego komputera, który jest hostem, oraz default switch, która się tworzy i jest siecią wewnętrzną. Oczywiście zakresy MAC adresów, które będą przydzielane do maszyn. Sieci SAN nie będziemy raczej pokazywać ze względu na to, że równie dobrze, tak jak zresztą pokazywałem w kilku wcześniejszych lekcjach, takie rzeczy jak iSCSI czy w ogóle udostępnianie plików w sieci bardzo dobrze działa również po sieci LAN. Oczywiście edytuj dysk. Tutaj możesz zmniejszyć lub zwiększyć pojemność dysku, stworzyć dysk, który będzie nie miał od razu stałej wielkości, tylko na przykład będzie dyskiem, który w miarę potrzeb będzie rósł. To też mogę pokazać. Inspekcję dysku należy wskazać i będzie przeprowadzone sprawdzanie. Oczywiście pozostałe opcje typu zatrzymanie usługi. Po zatrzymaniu usługi po prostu nie będzie dostępu do maszyn. Usunięcie serwera to jest tylko rozłączenie z menadżera tego hosta, natomiast można równie dobrze podłączyć się pod inny host. Odświeżenie konfiguracji to jest wiadome i tutaj można dodać, usunąć kolumny, natomiast domyślnie wszystkie są przypisane. Więc teraz może jeszcze raz przejdę przez konfigurację przykładowej maszyny. Maszyna wirtualna, pierwsze okno można pominąć. W kolejnym oknie wpisujemy nazwę tej maszyny. Dobrze, żeby ona opisywała, do czego jest przeznaczona, na przykład MS SQL Server 1. Zaznacz opcję zapisz maszynę wirtualną w innej lokalizacji. Tutaj domyślnie jest wskazana opcja katalogu, gdzie ta maszyna będzie zapisana razem z dyskiem. Generacja, tak jak już w którejś z poprzednich lekcji wspominałem, są dwie generacje maszyn. Pierwsza generacja dotyczy systemów relatywnie starych, czyli poziomu Windows 7, Windows 2008, Server 2008 R2 również, systemów 32-bitowych oraz systemów, które są starsze. Natomiast generacja druga jest przeznaczona dla systemów od 2012 i nowszych, tak samo systemy Linuxowe 64-bitowe typu CentOS 7, CentOS 8 będą działały na generacji drugiej. Jeżeli chodzi o pamięć, tutaj możesz przypisać, domyślnie jest 1024, natomiast zróbmy 2048, czyli 2 GB.
Zaznaczona jest również opcja użycia pamięci dynamicznej. O pamięci dynamicznej powiem za chwilę, natomiast tą opcję odznaczę. Sieć, jeżeli wcześniej utworzyłeś sieć wirtualną, czy też przełącznik wirtualny z menedżerem przełącznika wirtualnego, pojawi się tutaj oczywiście na liście. Opcja domyślna niepodłączona, czyli maszyna jest standalone, nie ma dostępu do sieci ani zewnętrznej, ani wewnętrznej. Internet, no to wiadomo, wyjście bezpośrednio na świat. Default switch, można skonfigurować wewnętrzną sieć pomiędzy maszynami, tak żeby się one widziały. Zostawię default switch. W tym widoku należy skonfigurować dysk. Oczywiście dysk może być utworzony od razu i tutaj jest jego ścieżka, tak się będzie nazywał. Natomiast rozmiar domyślnie 127 GB, zmieńmy na 20 na przykład, maksymalnie 64 TB. Możesz również użyć dysku VHD, który wcześniej został utworzony lub pochodzi z innej konfiguracji, lub w ogóle dołączyć dysk później. Ja zostawię na razie taką opcję, czyli utworzenie dysku. System operacyjny, ponieważ przy pierwszym uruchomieniu, zaraz po utworzeniu maszyny i jeszcze dodatkowej konfiguracji wstępnej, warto mieć podłączony albo napęd fizyczny, albo dysk ISO, czyli plik ISO z obrazem dysku. Domyślnie jest opcja wybrania później, natomiast można zaznaczyć. Możesz wskazać oczywiście ISO, które masz. Jeżeli nie masz, to przy pomocy zwykłego napędu, jeżeli maszyna w tak jest wyposażona, wkładasz płytkę i będzie działać. Ewentualnie z serwera sieciowego, ponieważ jest taka możliwość, żeby ustawić serwer, na którym będą dostępne tylko obrazy dysków i komputery, które będą się uruchamiały, będą bootowane z karty sieciowej, będą pobierały po prostu plik boot i zacznie się instalacja. Ale to już jest konfiguracja bardziej skomplikowana, więc zostaniemy przy tej domyślnej. Podsumowanie, zakończ. Chwilę trzeba poczekać, ponieważ plik dysku będzie się tworzył. Maszyna została wykonana, nie jest jeszcze uruchomiona. Natomiast zanim będziemy ją uruchamiać, czy też instalować, warto przejść w ustawienia i przejrzeć to, co jest dostępne. Od góry dodaj sprzęt. Możliwe jest ustawienie, dodanie nowego kontrolera iSCSI, karty sieciowej lub Fiber Channela, czyli sieć SAN. Natomiast oczywiście to w ramach potrzeb. Jeżeli jest potrzebny kontroler Można go dodać. Sam kontroler, jak widzisz, jest wykorzystywany do podłączenia dysku oraz napędu. Tutaj jest akurat napęd wirtualny, natomiast można również dodać fizyczny napęd, jeżeli taki jest. Kolejna opcja, oprogramowanie układowe, pozwala na ustawienie bootowania. Domyślnie jest bootowanie z napędu lub z pliku ISO, później z karty sieciowej, na końcu z dysku. Oczywiście w momencie, gdy system jest zainstalowany, warto odwrócić tą konfigurację, żeby przyspieszyć bootowanie i uruchamiać od razu system z dysku twardego. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia, o których też już wspominałem, domyślne ustawienia działają bardzo dobrze dla systemów Windows, natomiast niekoniecznie będzie działał system open source, dlatego że utworzenie maszyny w takiej konfiguracji dla open source'u będzie wymagało tutaj zmiany szablonu na urząd certyfikacji Microsoft UEFI, aby w ogóle system zbootować. Jest opcja również chronionej maszyny, jeżeli przewidujesz jakieś problemy z maszyną, które mogłyby na przykład popsuć się coś w sieci. Natomiast jeżeli jest to system Windows jakikolwiek, wystarczy szablon Microsoft Windows. Oczywiście szyfrowanie, aby zabezpieczyć maszynę, szczególnie jeżeli jest ona przenoszona, można włączyć. Pamięć. Jeżeli chodzi o pamięć, przy konfiguracji dodałem 2048 MB, czyli 2 GB. Natomiast jest jeszcze opcja pamięci dynamicznej. Pamięć dynamiczna domyślnie 512 do 1 TB. Natomiast oczywiście trzeba się poruszać w ramach zasobów serwera, który hostuje maszyny wirtualne i ustawić tę maszynę w miarę w sensownym zakresie. Więc na przykład 512 niech będzie, ale maksymalnie niech to będzie 8192 MB. Więc jeżeli maszyna będzie miała zapotrzebowanie większe na pamięć, po prostu w tym zakresie będzie sobie działała i pobierała. Jeżeli mniejsze, no to może zejść nawet do 512 MB. Więc tutaj jest bardzo, bardzo fajne i elastyczne narzędzie. Natomiast problem jest taki, że mając włączoną pamięć dynamiczną, można ją tylko przyciąć, nie można jej zwiększyć. Wyłączenie pamięci dynamicznej pozwala na zarządzanie ustawieniami tego podstawowego ustawienia, czyli zmianę tych 2048 MB na jakąkolwiek inną wartość w trakcie działania maszyny. To jest bardzo ważne. Dzięki czemu nie musisz zatrzymywać maszyny, a pamięć dla niej dostępną możesz po prostu dodawać dynamicznie. Kolejną opcją jest procesor, więc tutaj liczba wirtualnych procesorów może być dodawana lub zmieniana. Natomiast domyślnie jest jeden. Warto dodać 2 lub 4, tak żeby było parzyście. Oczywiście trzeba zapisać. Kontroler iSCSI, a tutaj jest podłączony dysk razem ze ścieżką.
Możesz z tego poziomu również wykonać inspekcję. Możemy to nawet teraz sobie sprawdzić. Widzisz, że bieżący rozmiar pliku to jest 4 MB, maksymalny 20 GB. Dynamicznie zwiększająca się ilość, tak? Czyli ten plik będzie rósł w miarę potrzeb. Natomiast opcja edycji dysku pozwala na zmianę pewnych parametrów i charakterystyki. Otworzy się nowe okienko, gdzie możesz przeprowadzić kompaktowanie, czyli zmniejszenie dysku, szczególnie jeżeli plik dysku jest dość mocno wykorzystywany i przy pomocy dużej liczby operacji zapisu odczytu ta wielkość się zmienia, czyli rośnie, a sama nie zmaleje. Można zrobić kompaktowanie, konwersję na inny typ. Możesz na przykład skonwertować to normalnie na dysk twardy, czyli jeżeli masz szablon maszyny, możesz takie systemy sobie konwertować i kopiować na inne maszyny oraz zwiększenie rozmiaru. Po zaznaczeniu tej opcji możesz zwiększyć rozmiar tego dysku, który będzie wykorzystywany ze względu na to, że potrzebujesz na przykład po jakimś czasie więcej miejsca. Więc tutaj to tyle. Oczywiście napęd możesz później włączyć opcję braku już po instalacji lub zupełnie usunąć, jeżeli nie potrzebujesz napędu. Jeżeli chodzi o karty sieciowe, no to tutaj również przez dodaj sprzęt możesz dodać kolejną kartę. Możesz zmienić typ karty, czyli jest karta default switch, możesz ją przełączyć na internet lub na brak połączenia. Włączyć VLAN, czyli wirtualne sieci, ale to już bardziej, to również konfiguracja bardziej wymagająca, więc tutaj tym nie będziemy się zajmowali. I przepustowość. Możesz określić maksymalną i minimalną przepustowość w megabitach na sekundę, tak aby maszyna niezbyt ochoczo korzystała z przepustowości sieci. W zarządzaniu nazwa, tutaj możesz dodać jakiś opis, usługi integracyjne, czyli wymiana danych, tak, czyli kopiowanie plików na przykład do maszyny wirtualnej, kopiowanie z maszyny wirtualnej do gościa. Można też usługi dla gościa zaznaczyć, czasami się przydają. Punkty kontrolne. Punkty kontrolne warto wyłączyć, pomimo tego, że one poniekąd zabezpieczają dane przed uszkodzeniem, natomiast przenoszenie takiej maszyny jest raczej koszmarem, ponieważ tworzy się poza plikiem dysku również cała historia zmian, czyli każde uruchomienie, wyłączenie maszyny, każda zmiana konfiguracji tworzy nową warstwę i nowy plik tak naprawdę, więc trzeba uważać przy przenoszeniu, żeby tych punktów kontrolnych nie pominąć, ponieważ maszyna nie wstanie. Ja to wyłączę. Lokalizacja pliku stronicowania. W momencie, gdy na maszynie braknie pamięci RAM do uruchamiania lub podtrzymywania działania maszyn wirtualnych, czyli gości, w konkretnym katalogu hosta, czyli tam, gdzie jest utworzona i zapisana maszyna, będą zrzucane pliki, które tymczasowo będą działały jako RAM. Oczywiście nie będzie ten system tak sprawnie działał, natomiast tutaj w pewnym aspekcie ratuje sytuację zastosowanie dysków SSD do przechowywania maszyn wirtualnych. Ostatnie dwie opcje, czyli akcje uruchamiania automatycznego. Jeżeli host, czyli maszyna, na której wszystkie maszyny wirtualne są przechowywane, musi się zrestartować, nie musisz zamykać wszystkich maszyn, szczególnie jak jest ich bardzo dużo. Ustawienie tej opcji spowoduje to, że host nie zrestartuje się lub nie wyłączy do momentu, w którym wszystkie maszyny gościa nie zostaną zamknięte poprawnie. Czyli wygląda to dokładnie tak, że host wysyła sygnał shutdown do wszystkich maszyn i maszyny zostają wyłączone. Oczywiście po włączeniu warto, szczególnie jak tych maszyn jest więcej, aby nie zabić od razu hosta zapotrzebowaniem na zasoby, warto zrobić opóźnienia, na przykład 10-15 sekund, aby system się uruchomił poprawnie, wszystkie usługi wstały, a dopiero później maszyny wirtualne, żeby zaczęły wstawać jedna po drugiej. Podobnie ma się sytuacja, jeżeli chodzi o zatrzymanie automatyczne, czyli domyślnie następuje zapisanie stanu maszyny wirtualnej, co jest trochę słabe, natomiast zamknięcie systemu operacyjnego gościa przy integracji oczywiście maszyny gościa i hosta powoduje, że te maszyny się ładnie zamkną i po ponownym restarcie przy pomocy poprzedniej akcji zostaną uruchomione. Jeżeli chodzi o konfigurację maszyny, to tyle. Natomiast chciałbym jeszcze pokazać, w jaki sposób stworzyć nowy dysk twardy. Otwiera się nowy wizard. Tutaj wybierasz, jakiego formatu dysk ma być, czyli VHD czy VHDX lub zestaw wirtualnych dysków. Jeszcze chyba nigdy z niej nie korzystałem. Natomiast VHD, VHDX 2040 GB VHD, 64 TB VHDX, czyli oczywiście VHDX. Jeżeli chodzi o opcję, stały rozmiar, czyli dysk ma od razu zadaną wielkość, ustawiamy 20, ten plik będzie miał 20 GB, dynamicznie powiększająca się. I szczerze powiedziawszy, ta opcja domyślna jest całkiem fajna, ponieważ nie czuć jakichś tam spowolnień na działaniu. Natomiast Zaoszczędzone jest miejsce, ponieważ dyski rosną w miarę zapotrzebowania. Dysk różnicowy, tutaj też jest dość skomplikowana sprawa, ponieważ jest to relacja podrzędne-nadrzędne z innym dyskiem, czyli tak naprawdę dysk wirtualny tworzy się jako podczepiony do dysku fizycznego, więc tutaj to też raczej rzadko spotykana opcja. Oczywiście należy wskazać nazwę, należy wskazać lokalizację. Nazwijmy ten dysk test 1 VHD. Rozmiar niech będzie 1 GB. Tak, dalej. Dysk został utworzony. Po przejściu do katalogu, tam gdzie przechowuję maszyny wirtualne, dysk jest utworzony, natomiast ma 4096 KB, więc waży całe 4 MB. Także tutaj bardzo wygodna sprawa, jeżeli chodzi o oszczędność miejsca, ponieważ dysk można sobie później dodatkowo rozszerzać i tą wielkość zwiększać również w systemie, natomiast nie zajmuje on zbyt wiele miejsca. Dobrze, to z takich podstawowych rzeczy konfiguracyjnych chyba wszystko. W kolejnych lekcjach oczywiście będę zajmował się dokładniej większością z nich przy optymalizacji tworzenia takiej maszyny. W tej lekcji to tyle, zapraszam Cię na kolejną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.